Let's go. Po awans. I jeszcze dalej. Dobra, respik na B. O, widzę cztery B.
Hi guys.
Hello.
Hello. Zobaczymy, co tu wykombinują.
Top mid.
Okay.
Okay, coś nam idzie, czyli mid na B może być. Tunele mogą iść albo shortem. Wybrali chyba shorta. I źle wybrali chyba. Ostatni na longu. Zobaczę kogoś w tej rundzie. Jak w picie, to nie musicie go rushować, bo jeszcze to się źle skończy. No albo i nie. Widzę, że sobie dużo to ja nie zrobiłem w tej rundzie.
Fireball.
Top. Two top.
Wait, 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 wait. Boom.
No to miałem czekać na boom.
Xbox.
No ale jednego słyszałem po lewo.
X
Ja to poczekam na ciebie, ja mam czas. Ja wiem, że ty będziesz chciał longa iść.
Short.
Tak myślałem.
Xbox half.
Oni mogą na A wjeżdżać?
Not smash.
Thank you.
To jeszcze jeden. Ja nie słyszałem, kiedy plantował.
Gandalf.
Fuck this shit, man. Half H P, half H P, half H P. Defuse, defuse, defuse. Defuse.
No przecież defuzuję, spokojnie, jejku, nie krzycz.
Lol.
Oła! Co to za bombę dostałem? O, dostał ktoś chyba. One talents. Raczej na B chyba nie przyjdą już.
C T, what the fuck is that, bro?
Cały czas na C T.
Mid.
No to może jednak się zdecydują na B. Albo i nie. A czy wy mi tak pomagacie, że się nawzajem zabijacie? Nie musicie, nie musicie, dam radę chyba jakoś. Dobra, robię to.
Gościu, patrz shorta, proszę.
Bro, come B.
To jakieś fejkowe flesze tam były?
Yellow.
Kanka bir susacağım mı artık ya?
One long.
Short.
Dobra, jeszcze jeden.
Short last. Mid door.
He's gone lower.
Będzie fake pewnie. Potuptał, ale chyba cofnie na mida. No tak nagle dziwnie ucichły kroki, albo i nie.
B.
Też nie jakoś się oddalił.
Plant.
<laughs> Jeszcze trafił tamtego. Zajmę sobie longa. Dobra, flashowali, ale jakoś za wcześnie, bo jeszcze Mołotow nie zgasł. Dobra, jak on zginie na tym midzie, to B jest czyste.
One top mid.
Ja mam pakę. Niepotrzebnie, mogłem się cofnąć. Nice.
Good job. One top mid.
Top.
One ramp. Is going A.
No, mamy pakę w tunelach, to co może iść na A.
Careful to sh Okay.
Okej. Flawless eco. Nice. Nie wiem, czy wyszedł, czy nie, ale bezpieczeństwa dorzucę za niebieski.
Uh, sorry bro. I was hiding.
No niedobrze, niedobrze.
Mid, mid.
W tym midzie coś dużo tracimy. Maybe mid to be. O, kogoś tam ubiłem. Szło na B, jeszcze jeden jeszcze na midzie gdzieś może się czaić. A to ostatni był. Nawet nie widziałem, kiedy tego czwartego ubili.
Short.
No, coś cicho tutaj pod longiem. Na top midzie też.
Dziwny, dziwna opcja na wskoczenie na tą beczkę.
One lower tunnel. Careful the lower.
Ale nie będę narzekał, pomogłeś mi tym. No i pięknie, siedem jeden. Tylko żeby teraz znowu tej klątwy standardowej nie było, że jak już wygrywa się siedem jeden albo osiem zero na krótki mecz, to potem się przegrywa z trzy cztery rundy jeszcze, no. Nie da się tak ładnie wykończyć. Zmieńmy to. Wygrajmy. Nawet pójdę w petkę i naila.
Purple iyi bayramlar kanka.
Eyvallah.
No dobra, czemu wychylacie? On moment. Dobra, ale jednego, jednemu dałem bombę. Za zero nie padłem. Ich najlepszego ubiłem w teorii.
Short city mid.
Ninja.
Ninja.
Dobra, dwa na dwa.
Check C T and plant.
Jeden był tam na domu?
Short.
Czy tak mi się wydawało?
C T.
Tak, był na domu.
Long, long I mean.
Okej, nie wiem, co tamten robił. Gościu, schowaj się i czekaj, no.
Down.
O, to ciekawa metoda. Kuklic Zeusa? Tego jeszcze nie widziałem. Tego też robiłem.
Mid.
Był w domu.
Last mid. Top mid.
No i pięknie, no nie, no easy meczyk to był. Co tu dużo mówić, no. Niszczyliśmy ich po prostu.
No w końcu. Ile można było czekać? Ile meczy trzeba było zagrać, żeby w końcu to otrzymać? Trzeba było przełamać w końcu tą passę przegrywania takiego tych rund, jak już się ma dobry wynik. I te, to trzeba było zrobić i wtedy był awans. No to dobra, no to jest global, no to przenosimy się na faceity, teraz będą się pojawiać faceity. No i będziemy wbijać na jakieś elo wysokie, no bo co, no to globala już mamy, no to lecimy dalej.